Zdjęcie zrobisz, ale wideo... Device is too hot. Close the camera until device cools off. Czyli mam zamknąć kamerę. W, w ogóle teraz nie nagram, a nagrywałem przez pięć minut, nawet chyba mniej, rozpakowanie tego pięknego smartfona. Jak widzicie, ja dużo nagrywam smartfonami. To coś o tym wiem. Z dziesięć lat już nagrywam smartfonami. Może więcej. O i nie nagrasz. O, wyłączę na chwilę. Ok, ostudziło się. Zdjęcie zrobisz. Wideo dalej nie zrobisz. Pokrowiec jest oryginalny od Google'a, a temperatura to trzydzieści osiem stopni, więc to nie jest tak strasznie dużo, gdzie ambient jest dwadzieścia pięć, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć. To tak max. Parę minut później nagrywamy. Trzy minuty i zdech, tak? To nawet, nawet mniej. Ale tam będziesz nagrywał. Kto nagrywa? To bez... Zdjęcie se zrób, tam będziesz nagrywał. No. No włóż do lodówki. Może. Albo poczekaj na zimę, będziesz nagrywał. W lecie to nie, nie będziesz. Chyba że mieszkasz w Finlandii. O. No to tam fajnie. W Dubaju to już tak trochę, no, trochę gorzej. Nie? Ale ogólnie polecam i pozdrawiam. Link w opisie.